O. O! Hmm. A, no weź, grzmotku, nie strasz mnie tak! Aha! O, o. A. Hmm? O. Czyli to jest mój nowy dom, tak? Ach, mogło być gorzej.
Jejku, padam z nóg. Hej, Emberly, która godzina?
Zaraz sprawdzę. E, chyba już jest noc.
Myślę, że powinniśmy już wracać do domu.
O nie! Przemokniemy do suchej nitki, nim tam dotrzemy.
O nie, ja się na to nie piszę.
Nie idziesz z nami, Roaralai?
Nie w taką pogodę. Wychowały mnie tygrysy szablozębne, pamiętasz? A one tak bardzo nie lubią wody. Przeczekam tu sobie ten deszcz.
Przecież nie zostawimy cię tu samej.
Już wiem. Możemy się schronić pod tym dużym liściem.
No dobra, czyli nowy plan. Może spróbujemy bardzo szybko pobiec.
Może się udać. No i się nie udało.
Co się stało, Telli?
Potknęła się, kiedy biegła.
To nic takiego. Błotne maseczki będą kiedyś bardzo modne.
Chwila, moment. Chyba wpadłem na pomysł. Może wykopiemy tunel prowadzący prosto do domu.
Kopanie, czas zacząć!
Ręce mnie bolą.
Mnie boli już wszystko.
A może byśmy tak zdrzemnęli się chociaż na kilka minut?
To... Ech, chyba nie jest aż taki zły pomysł.
Dziewczyny, obudźcie się. Przestało padać.
Naprawdę?
Tak. Poza tym jest już jutro.
Co?
Spędziliśmy tu noc?
To o, genialnie!
Tak!
Chodźmy już do domu.
Wow, jaskinio! Nie znałam cię od tej strony. Jesteś przepiękna. Nie powinnyśmy niczego przed sobą ukrywać, wiesz? Bo od teraz jesteśmy współjaskiniowcami. Au! O! Jesteś gotowa, jaskinio? O! W takim razie dajmy czadu!